A ty ilu złapałeś? Gwałcicieli, pedofilów. Czy nie po to poszliście do pracy?
Podstawowe pytanie jest, dlaczego tutaj prezes sądu prawdopodobnie wydał polecenie, żeby policja była w środku.
Ja nie rozumiem właśnie. Ja nie rozumiem. Czy możemy wejść do sądu? Czy nie słyszycie?
Bo
Chciałbym wejść do sądu, panie policjancie. Czy może pan mi umożliwić to? Jeżeli nie, proszę się wylegitymować, bo chcę zawiadomić prokuratora o tym, że pan popełnił przestępstwo. Cześć Jelena, o.
Cześć.
I co to się stadziało?
1000 złotych mi dali teraz.
I co, ale za co?
Za to, że nie miałam maseczki. To jest przesąd.
Ale co, wygonili cię?
Powiedzieli, że jeżeli nie wyjdę sama, no to użyją środków przymusu bezpośredniego.
Także Pan Bączek.
Pan Bączek.
A, pan Bączek jest znany tutaj. Panie Bączek, pan tutaj rządzi? Na jakiej zasadzie nie mogę wejść do sądu?